Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcineczku na kanale Zzzajcuu.
Jeszcze mi...
Zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwonem. Wiem, że mnie bardzo długo nie było,
I to ja, Kacper.
bo mi się zepsuł komputer, więc wiecie, nie. Teraz to jest odcinek też z Robloxa, ale na Xboxie.
Tak.
Bo komputer mi się po prostu tam zepsuło jakieś wejście, więc... Ale już normalnie za tydzień będą odcinki z komputera, więc się nie musicie martwić.
No. A dzisiaj gramy w Super Bomb Survival.
Czyli musisz przeżyć, a na ciebie bomby spadają.
Po prostu.
Chyba każdy z was rozumie.
I wybierasz tu mapę normalnie.
No, bardzo fajna giera.
Dobra, są tu trzy mapy do wyboru.
Sorry, jak będziecie widzieć krzywo, ale mam po prostu krzywy telewizor.
I słuchaj, masz tu sklep, wiesz? Masz tu sklep normalnie. I żeby wygrać, to musisz skoczyć na tą mapę.
Aha.
I zostawiajcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli chcecie więcej filmów z Robloxa.
Ej, co jest lepszy? Super skok czy bomba?
Słuchaj, gwiazdka, którą tam masz, nie wiem, czy tam jest gwiazdka, czy coś innego.
Bo jak coś, to w tej grze możecie używać też swoich supermocy. No i na początku macie jakiś super skok. Ja pierdzielę.
No jakiś super skok, ale potem ci się...
I bombę. Ja mam wybraną bombę.
I potem ci się...
Patrzcie, i rzucam taką bombą, która coś na przykład niszczy. Nie! Ja pierdzielę, ale fart, że nie zginąłem. Ile mam HP? O nie.
A gwiazdka to jest super jump.
O nie, no zginąłem! Ej, a co ty masz, Kacper, ustawione na gwiazdce?
Na gwiazdce jak tam jej użyjesz, to masz super jump. Możesz podskoczyć ten, wiesz.
Co ja dostałem? Mam jakąś nową supermoc, rzucanie frisbee. Nie, mam fałszywą monetę.
Bo teraz zginę. Nie no, zginąłem.
Upuść monetę, która wygląda jak prawdziwa, ale w rzeczywistości jest bombą.
Odem, tak. Patera.
Co?
Nie wyrzuciło, patrz.
Ej, którą najlepszą jest według was, widzowie, supermocą?
Tak.
Super skok, czyli że wyżej skaczę. Bomba, czyli że rzucam bombę i coś niszczy. Czy super moneta, którą jak po prostu rzucę, no i ktoś na nią wejdzie, to dostaje obrażenia. Ja na razie sobie wybiorę tą fałszywą monetę.
Masz tam klejnoty jeszcze, chyba i jakieś tam pieniądze. I Nikodem. Tu, tu, patrz. Patrz, chodź za mną.
O, idę za tobą. O, to jest Kacper on.
Po prostu skaczę tu i już. Widziałeś?
Ja pierdzielę, jak mnie daleko wywaliło.
Bo można wybrać mapę, wybierz jakąś tam.
Nie wiem, ja nie wybieram, ja lecę do przodu, dobra. Co ja jeszcze mogę kupić? To są umiejętności. Jest jakaś piłka nożna, jest portal! Chyba.
Czekaj.
Ruch.
Wybrałem jakąś, ale nie wiem, czy wybiorą. Nie, idą.
Jakaś obrona.
Bo jak zginiesz, to wybrać jakąś mapę za klejnoty.
Okej, co robi ta fałszywa moneta?
Dobra.
O!
Go!
O, rzuciłem fałszywą monetę.
Poczekaj, ja jestem w jakimś statku pirackim.
No okej.
A ty gdzie? O tu, tu.
Ja wchodzę na statek piracki.
Masz taki super jump. Super jump chyba, czy wykorzystałeś?
Poczekaj!
Uważaj!
Ja nie mam super jumpa, ja mam ustawioną fałszywą monetę.
A.
Ja mam coś innego ustawione.
Aj!
O nie no, umarłem! Ej, ta fałszywa moneta jest fajna. Ty rzucasz monetą taką. O, mogę kupić nową umiejętność.
Boże, bo zaraz zginę, mam 50 HP.
Ruch.
Się jakoś wydostać stąd.
Obrona.
Super jump się wydostałem.
Ej, co kupić? Ruch? Ofensę czy obrona?
Ej, bo coś ma na mnie cel. Ale nie wiem co. Nie, no coś idzie za mną.
Poczekaj, bo dropnąłem jakąś nową supermoc. Nurak. Nurak.
Nie, Nurak? Ej, jest super moc, która się Nurak nazywa. Powinno się czytać Nurek.
No. Zostało 50 sekund.
Czy to jest w ogóle przydatne, czy po prostu głupie? Co to jest za nowa umiejętność?
Super jumpem się wydostałem. Super jumpem się wydostałem.
Wyposaż, co ja tym mogę robić? Co mogę zanurkować? Testujemy to, widzowie.
Super jumpem się wydostałem z dołu.
Ej, jestem jakąś bombą!
Boże, to jakiś pan. Jakiś pan był. Pan bomba.
Ej, ja byłem bombą! Ja cię wysadziłem, to byłem ja!
O.
Ja cię prawie wysadziłem. Ja byłem, Kacper, tą bombą.
Widziałem takiego pana bombę. Dobra, wybiorę.
No i ja nim byłem! Kacper, ja nim byłem!
No wiem, można się zamienić w bombę chodzącą, wiem o tym. Byłem raz.
I nie przetestowałem mojej supermocy, ale mam 11 kryształów.
Dobra, no to
O, ja chcę tym razem obronę.
To wybiorę. To jest pana placu zabaw.
Ej, Kacper, ile na 10 ci się podoba ta gra? Oceniasz ją ile na 10?
No 10 na 10.
Ja tą grę oceniam 9 na 10.
O. Dobra, zaczyna się. O, zjeżdżalnię i mam super...
Ja mam jakąś obronę wokół siebie. Chyba.
Mam super jump od razu.
Ja pierdzielę.
Super jump tam jest.
Aha, ja zamroziłem to!
Ej, bo jestem w bąbelku jakimś. I latam. O. I pękło. Pękło.
Nie!
A
Wysadziło mnie coś.
dlaczego przestałeś używać super skoku, super jumpa?
Bo mi się nie podoba ten super jump.
Przecież jak na samym dole, to możesz się wydostać i wtedy żadna bomba ci tam nie podskoczy. Jeśli masz mało życia, to możesz ucieknąć po prostu.
No wiem. Dobra, ja tu kładę lodowe coś.
No.
To ja tu kładę te lodowe te.
Okej, ja dalej żyję, Kacper, jest tu
A znowu jestem w jakimś bąbelku. I normalnie ja latam i się odbijam.
Rakieta, ja pierdzielam 25 HP.
Słuchaj. Od teraz robię taki
Ej, jakiś mnie chłop uleczył!
Słuchaj. Taki challenge. Od teraz stoję w miejscu. Jeśli przeżyję do końca tego, do końca meczu,
Ja pierdzielę, dobra.
to widzowie dają subskrypcję. No po prostu.
O nie, jestem w jakimś bąbelku! Przeżyłem! Przeżyłem! Przeżyję to.
Od teraz robię taki challenge.
4, 3, 2, 1, 0, jest!
Od teraz robię taki challenge, że stoję w miejscu i jeśli przeżyję, to dzisiaj dają widzowie na twoim kanale ten subskrypcję i łapkę w górę, obowiązkowo.
Okej.
Będę stał w miejscu, a patrz, jeszcze pokażę ci taką sztuczkę, patrz. Tutaj jestem, nie?
Poczekaj, bo ja sobie kupuję rzeczy, Kacpero! Dobra, co to jest?
Dobra.
Ja chcę to.
Dobra. Challenge robię. Stoję w miejscu i nic nie robię.
O nie, ja to już prawie przegrałem. O, postawiłem jakąś platformę.
Jeszcze nie oberwałem, a stoję w miejscu. Rozumiesz? Ale chyba coś na mnie leci, wiesz? Jakaś bomba.
Ja postawiłem jakąś platformę.
O, straciłem 10. No zginąłem. Zginąłem. Stając w miejscu, dobra.
Ja pierdzielę, ale ta platforma jest przydatna. Ej, tak szczerze, ta platforma jest najlepszą rzeczą w całej grze. Co to?
Ej, gdzie ty jesteś?
Nie! Jakąś bombę uruchomiłem.
Gdzie ty jesteś?
Nie! Jakaś bomba miała na mnie kierunek. Sam nie wiem, gdzie ja tak szczerze jestem.
Słuchaj, byłem bombą. Dobra, wybiorę jakąś mapę za klejnoty.
O, wybiorę sobie... Jaką? Gdzie była ta mapa? A tu, dobra. Dobra, kupiłem. Kupiłem tą mapę, więc teraz będzie... Po tej mapie będzie teraz ta, którą ja wybrałem. Nie wiem, czy ci się spodoba, ale tam będzie iglo. Tam będzie iglo.
O, to fajnie. O, to moja umiejętność jest tak dobra. Ja sobie mogę siedzieć w powietrzu.
Słuchaj, wybrałem taką mapę, gdzie jest iglo. Jeszcze takie tam...
A ja stoję sobie w powietrzu na mojej platformie.
Aha. Dobra, nie rozumiem.
Już spadłem. Nie, coś koło mnie wybuchło. Przeżyłem. Znowu coś koło mnie wybuchło.
Dobra, koniec.
Jest! Przeżyłem! Wygrałem! Ja pierdzielę!
Dobra, skoczę! Pam! Teraz będzie taka mapa, którą wybrałem. Ja wchodzę na drabinki, bo tam będą drabinki.
O, to jest fajne, no nie.
Więc wybieram drabinki. O, widzisz taką?
Ej, patrzcie, ta umiejętność platforma jest najlepszą umiejętnością w grze.
Taka. Taka będzie, taka będzie, taka. Nuklearna zima. Taka będzie teraz mapa, którą wybrałem.
Okej, mam nadzieję, że słyszycie dobrze Kacpra.
Dobra. Idę na górę. Idę na górę.
A ja nie, a ja stoję na drzewie.
Poskakać. Jest iglo, widzisz? A jest taki bałwan.
A patrz, ja stoję u góry na takiej platformie.
Taki...
Patrz, widzisz mnie?
No spadłem. O nie, wieża się rozpadła. Dobra. Idę do iglo, ale...
A ja dalej jestem na drzewie. O nie, na moim drzewie jest bomba.
Jakoś nie mogę wejść do iglo, chociaż bardzo chcę. A i zginąłem.
Ja nie, ja właśnie sobie idę usiąść na górze. Na mojej platformie, którą...
Wybieram mapy takie, które...
Ała! Prawie zginąłem.
Wybieram mapy do tego czasu, kiedy nie skończą mi się klejnoty. Czekaj. Jaką by tu wybrać? O, wybiorę pizzerię.
Nie no, no znowu dostałem obrażenia!
Pizzerię wybrałem od teraz, więc będzie pizzeria.
Ej, okej, chyba jestem w bardzo Jestem chyba...
Tutaj. Gdzie ty jesteś? O, widzę ciebie. Jesteś na jakimś prądu. Masz 15 życia.
Szybko! Ja pierdzielę!
Widzę cię, wiesz? Tam masz takie okularki. To masz takie okularki, że jakby oglądasz ludzi, co robią.
Aha. 15 życia, o ja pierdzielę.
15 życia masz, widzę.
Ja pierdzielę, uciekłem, nie wiem nawet jak.
Oglądam cię. Dobra, masz jeszcze dokładnie 25 sekund do przetrwania. Ale chyba zginąłeś.
Zginąłem!
Ale chyba zginąłeś. No tak.
Tak, zginąłem.
Patrz, tu masz widmo.
Ale widzowie, naprawdę fajna giera.
Patrz. Masz tu widmo i możesz oglądać graczy. Tu.
Aha.
Po bokach tej planszy.
Mam jakąś bąbelkową barierę.
Dobra, wybrałem pizzerię. O, widzisz? Znowu zaglądasz do sklepu.
Ej, jest umiejętność, dzięki której się unosi przez kilka sekund w powietrzu. Ja ją biorę. Albo nie, pierw tą bańkę.
Dobra, pizzerię wybrałem.
Dobra, widzowie, zagramy jeszcze dwie rundki i skończymy.
Słuchaj, słuchaj, wybrałem pizzerię.
Okej.
Dobra.
O, patrz, to jest bańka ochronna!
Zaglądam.
Jestem w bańce ochronnej. I ta bańka mnie leczy! Jakie to jest dobre! I mam cały ciemny ekran. O, już nie mam.
Siema. Dobra. Patrz, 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 patrz.
O nie, spadłem!
Mam takie przewrócenie. Gdzie ty jesteś?
Poczekaj chwilę, bo mnie rodzice wołają. Czekajcie.
Gdzie ty jesteś?
Dobra, jestem. Szybko umiejętność.
Jestem w jakiejś bańce.
O nie, jestem celem, ja zginę przez ten mój cel. O, chłop mnie jakiś uleczył.
Nie, słaby, no nie.
Uff.
Przegrałem. Poczekaj, zaglądam do sklepu umiejętności. Open.
Obrona, ruch.
O nie, ja się złapałem do jakiejś bańki, nie!
Perks.
Ja pierdzielę, dobra. A żyję! Już nie żyję, prawie nie żyję. Ale jeszcze troszkę żyję. O nie! Nie, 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 nie.
A ty jeszcze żyjesz?
Tak!
To poczekaj, zaglądę do ciebie. Widmo. Nie, nie. O, tu jesteś, masz 30 życia.
Wiesz co, wiem i mi to nie poprawia humoru. Pff. Szybko. Ochrona. Jest!
No.
Przeżyłem to!
Wiem właśnie, dobra, teraz ja nie wybierałem. To ja wybieram.
Dobra, ja znowu coś kupię. Do bicia się, o. I gdzie jest szybko latanie? Dobra, to eksploduje.
Dobra.
Jakie to jest nieprzydatne.
Co jest? Pizzeria? No znowu nie, nie mogę.
Ej, no pizzeria jest słaba!
Ktoś wybrał znowu pizzerię. No nie mogę po prostu.
A ja teraz mam umiejętność latania. Ej, ta umiejętność nie działa.
Poczekaj, jestem w kuchni pizzerii. Jestem w kuchni pizzerii.
Ej, umiejętność latania nie działa.
Tak. Wybuchowe kaczki atakują. Dobra, od teraz.
Tylko umiejętność latania...
Boże, ale to wybucha. Dobra, dobra, od teraz stoję w miejscu. I jak wygram stojąc w miejscu, widzowie dają subskrypcję i like. Dzisiaj.
Nie, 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 nie.
Zamroziło mnie coś.
Muszę stąd przelecieć! Ja pierdzielę! Ha! Ej, umiejętność latania jest mega fajna. O nie. O nie, jestem jakimś celem.
Dobra. O, mam 50 życia. No nie, 20.
Ja mam, Kacper, full życia! Nie.
Ja mam 20. No. No i mam prawie.
Kurde, mam 60! Nie spadłem gdzieś bardzo nisko.
Dobra, nie przeżyłam. Czyli dzisiaj nie zostawiają widzowie subskrypcji i lajka, dobra.
Nie zostawiają!
No dobra, zostawiam, ale umówiłem się, że jeśli nie przetrwam, no to...
Nie. Zginąłem! Kur! Ale umiejętność latania jest beznadziejna. Tak szczerze, jak macie mapy, gdzie jesteście bardzo wysoko, to tak, ale tak to nie.
Dobra, wybrałem jakąś mapę.
Proszę, żeby mi dropnęło zdrowie, nie tak!
Czekam. Ej, słuchaj,
Ulecz, tak!
skoczyłem z bomby i od razu przeniosło mnie do drugiej bomby. Wiesz?
Aha. Ja wam mogę powiedzieć, jakie według mnie są najlepsze umiejętności. Umiejętność platformy, czyli że stawiasz pod sobą klocek, na którym siedzisz.
Wybrałem jakąś mapę.
Umiejętność Poczekaj, Kacper. Umiejętność bańki ochronnej, dzięki której jak w środku jesteś, to ci nic nie zadaje HP i ci ona leczy. A trzecia to jest zmiana zatrzymania, czyli że po prostu...
Dobra, dobra, dobra. Wybrałem tą mapę.
Czyli że po prostu zatrzymujesz czas wokół siebie, no i bomby wszystkie do ciebie wolniej latają. I oczywiście jeszcze bardzo dobrą umiejętnością jest to serduszko, czyli umiejętność leczenia się.
Ej, słuchaj.
No, co chciałeś, Kacper, powiedzieć?
Ej, chciałem wsiąść do samochodu, nic. Wiem, że da się wsiąść, ale jak chciałem wsiąść, to usunąłem, a tył został.
Dobra, widzowie, zagramy jeszcze dwie gierki.
Nie mogę, czarna dziura mnie wciąga.
No i sorry, jak mi się sam wyłączy odcinek, ale to wiecie.
Ta, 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 ta.
O nie, na mnie jest bomba. Znaczy to zatrzymanie czasu, to co wam mówiłem, to jest takie coś, że stawiacie pod sobą lód i jest ślisko. Nie to, że zatrzymujecie czas, źle powiedziałem, sorry.
Dobra, nie przeżyłam.
To jest to, że jak macie tą supermoc, to że stawiacie taki lód i ona się ślizga pod tobą.
Nie przeżyłam.
Więc to też jest bardzo dobra umiejętność, ale moje dwie ulubione umiejętności.
Moje dwie ulubione umiejętności w tej grze to jest bańka i ta platforma. Szybko ulecz mnie. Nie, nie mogę się spalić. Kurde, spaliłem się. Ta umiejętność leczenia myślałem, że będzie lepsza, tak szczerze.
Dobra, kupiłem jakąś mapę. Jakąś posąg noob. Wybrałem jakąś.
A ja sobie w tej rundzie użyję... Ej, głosowanie. Według was jest lepsza umiejętność tej platformy czy bańki? Bo nie wiem, a na pewno będzie z tej gry drugi odcinek. To tak, robimy losowanie pomiędzy zmiana, zatrzaśnięcie, czyli to, że pod sobą spawnujecie lód, bańka ochronna czy platforma. Co według ciebie, Kacper, jest najlepsze?
Nie wiem.
A to niech mi widzowie wybiorą, to w następnym odcinku będę mógł grać tylko jedną rzeczą z tych, co wybiorą.
Totalnie nie wiem.
Z tej trójki. A teraz jak mi się dobrze wpisze to...
Wybrałem.
A teraz używam umiejętności, dzięki której będę mógł wybuchać.
Dobra, wybrałem samą mapę. Czyli mega noob. Idę na najwyższe piętro i idę do środka. Tylko jakaś tu bomba jest i zniszczyła od razu rękę nooba.
Ja wskakuję do ręki nuba i idę do jego nóg.
Dobra, jestem w jakiejś jaskini, ale od razu tu są bomby, więc uciekam super jumpem.
A ja muszę wybuchnąć. Dobra, wybuchnąłem. Dzięki czemu się wydostałem.
Co jest grane?
Dobra, ja gdzieś spadłem. Znowu wybucham.
Aj!
Okej, wybuchnąłem znowu. Let's go do góry. I to jak wybuchacie, to wam to też zabiera HP, więc... Wiecie, jak jesteście w sytuacji, gdzie się nie możecie wydostać, to ja wtedy używam tego wybuchnięcia.
Nie wiem.
O nie! Paweł Jumper! Paweł Jumper!
Ja pierdzielę, to wybuchnęło to górę? Nie. O ja pierdzielę, gdzie ja jestem? Jestem na ziemi. O nie. Problemy, problemy.
Dobra.
Opanowane, opanowane.
Dobra, widzę, że znowu już nic nie zostało.
Dobra, ja znowu wybucham. Kurde, mam tylko 40 HP, o nie. Nie, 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 spadłem z krzesła, z wrażenia. Spadłem z krzesła. Nie, spadłem do lawy, kurde. Mam 10 HP.
Wybrałem kolejną mapę.
Kurde, też zginąłem, no nie no.
I No.
Ej, były 4 sekundy do końca i ja zginąłem.
Patrz!
Co?
Patrz!
Co?
Chodź!
No.
Poczekaj. Chodź.
Ale poczekaj, bo ja sobie kupuję rzeczy.
Tu jestem.
Po co mam tam z tobą iść? No nie, nie zdążyłem kupić rzeczy przez ciebie. Dobra. Lecimy. Oj, poczekajcie. <clears throat> Czekajcie, bo Kacper dziś musiał pójść. To jak wróci, to ja was powiadomię.